Każdy dzień okupacji naznaczony był terrorem. Już 4 września 1939 roku hitlerowcy rozstrzelali kilkanaście osób na folwarkach, Bartodziejach oraz w Stobiecku Miejskim. W 1941 roku aresztowanych zostało w Radomsku około 151 osób. Egzekucje były dokonywane na tzw. Kopcu oraz w pobliskich miejscowościach. Zabijano bezpośrednio strzałem w tył głowy. Zgon następował od razu po strzale. Na Kopcu zginęło wielu niewinnych ludzi.
To jedno z wielu miejsc masowych mordów i jednocześnie grobów mieszkańców Radomska. Pomnik ten powstał dla upamiętnienia tych, którzy zginęli tutaj, na Kopcu. Egzekucje zostały przeprowadzone na początku II wojny światowej, we wrześniu 1939 roku. Dużo ludzi zna to miejsce, lecz mało uświadamia sobie, że jest to ważne miejsce dla Radomska. Dzień 1 września był to wstrząs dla całej ludzkości, a przede wszystkim dla Polaków. Te traumatyczne wydarzenia z tamtych lat pamiętamy do dziś. W tym miejscu zginęło kilkaset, a nawet kilka tysięcy ludzi. Położenie tego pomnika, jak i chociażby jego stan pokazuje, że nikt nie pamięta o tych dniach, wydarzeniach i miejscu.